Adam Małysz. Przez lata był symbolem narodowej dumy, sportowcem niemal idealnym, człowiekiem sukcesu, którego miliony Polaków podziwiały nie tylko za medale, ale też za skromność i spokój. Jednak za obrazem mistrza z nartami na ramieniu kryje się zupełnie inna historia, znacznie mniej znana, rzadko poruszana i jeszcze rzadziej opowiadana w całości. W tym materiale przyjrzymy się prawdzie o małżeństwie Adama Małysza, relacji, która przez lata funkcjonowała z dala od blasku fleszy, a mimo to była nieustannie wystawiana na presję sławy, oczekiwań i milczenia. Kim naprawdę był Adam Małysz poza skocznią, gdy gasły światła kamer? Jak wyglądało jego życie rodzinne, gdy cała Polska domagała się kolejnych zwycięstw? Czy idealny wizerunek sportowca miał swoją cenę w życiu prywatnym? W tej historii pojawiają się momenty bliskości, lojalności i wsparcia, ale też napięcia, wyrzeczenia i emocje, o których rzadko się mówi. To opowieść o związku wystawionym na próbę przez karierę, o codzienności u boku narodowej legendy i o granicy między miłością a poświęceniem. W trakcie tego wideo odkryjemy fakty, wspomnienia i kulisy, które pozwalają spojrzeć na małżeństwo Adama Małysza z zupełnie innej perspektywy. Jeśli chcesz zrozumieć, co naprawdę działo się za zamkniętymi drzwiami, jak sława wpływała na relacje i dlaczego przez lata wokół tego tematu panowała cisza, zostań z nami do końca. Ta historia może zaskoczyć nawet tych, którzy są przekonani, że wiedzą o Adamie Małyszu wszystko. W przestrzeni medialnej coraz częściej dochodzi do momentów, w których znane postacie decydują się przerwać wieloletnie milczenie i odsłonić fragmenty życia prywatnego. Głośnym echem odbiła się informacja, że Cyril Féraud zdecydował się publicznie uporządkować narrację wokół swojego życia osobistego i relacji partnerskiej, robiąc to w sposób wyważony, bez sensacji, ale z pełną świadomością siły przekazu. Ten moment stał się dla wielu widzów punktem odniesienia i pretekstem do zadania pytania, dlaczego niektórzy idole przez lata chronią swoją prywatność niemal do granic możliwości. Właśnie w tym kontekście coraz częściej powraca temat małżeństwa Adama Małysza i prawdy, która przez długi czas istniała obok oficjalnego wizerunku mistrza. Adam Małysz od końca lat 90. funkcjonował w rytmie wyznaczanym przez kalendarz Pucharu Świata, zgrupowania kadry w Planicy, Oberstdorfie czy Zakopanem oraz nieustanne podróże między Europą a Japonią. Jego ślub z Izabelą w 1997 roku odbył się w Wiśle, z dala od kamer i medialnego rozgłosu, co już wtedy było pierwszym sygnałem, że ta relacja będzie budowana na innych zasadach niż typowe związki osób publicznych.
W kolejnych latach pojawiały się drobne znaki, dziś odczytywane zupełnie inaczej. Nieobecność żony na części oficjalnych gal, jej rzadkie wypowiedzi dla prasy, a także konsekwentne unikanie wspólnych wystąpień w programach rozrywkowych. W czasie największych sukcesów sportowych, takich jak historyczne zwycięstwa w turnieju czterech skoczni w sezonach 2000 i 2001, Adam Małysz wielokrotnie podkreślał znaczenie domowego spokoju, lecz nigdy nie rozwijał tego wątku. Z perspektywy czasu widać, że była to świadoma strategia ochrony związku przed presją opinii publicznej. Życie rodzinne toczyło się głównie w Wiśle, gdzie Małysz wracał po wyczerpujących startach, starając się zachować normalność w świecie zdominowanym przez oczekiwania kibiców i mediów. Pojawiające się sporadycznie plotki o kryzysach czy napięciach nigdy nie zostały potwierdzone, a jednocześnie nie były też jednoznacznie dementowane. Dziś, gdy zestawia się tę historię z otwartością innych gwiazd europejskiej telewizji i sportu, coraz wyraźniej widać, że milczenie Małysza i jego żony było formą obrony, a nie tajemnicą bez powodu. W kolejnych fragmentach materiału przyjrzymy się konkretnym momentom z ich wspólnego życia, datom, miejscom i decyzjom, które pozwalają lepiej zrozumieć, jak naprawdę wyglądało to małżeństwo poza sportową legendą i dlaczego przez lata tylko nieliczni znali jego prawdziwe oblicze. Aby w pełni zrozumieć drogę, którą Adam Małysz przeszedł jako dorosły mistrz, trzeba cofnąć się do początku lat 80., do realiów małego górskiego miasteczka Wisła, gdzie dorastał w warunkach dalekich od komfortu. Jego dzieciństwo przypadło na okres gospodarczych trudności i społecznych napięć w Polsce, kiedy codzienność wielu rodzin była podporządkowana pracy fizycznej, oszczędnościom i radzeniu sobie z brakiem stabilności. Dom rodzinny Małysza nie był miejscem luksusu, lecz przestrzenią surową i uporządkowaną, w której liczyła się dyscyplina oraz wzajemne wsparcie. Ojciec, pracujący ciężko i konsekwentnie, od najmłodszych lat uczył syna wytrwałości, a matka dbała o to, by mimo skromnych środków panował porządek i spokój. Pierwsze kontakty z nartami miały miejsce na lokalnych, często prowizorycznych skoczniach w Wiśle Malince, gdzie młody Adam trenował w warunkach, które dziś trudno byłoby uznać za bezpieczne czy profesjonalne. Sprzęt był używany, często naprawiany własnoręcznie, a dojazdy na treningi odbywały się pieszo lub komunikacją, która zimą bywała zawodna. W szkole nie wyróżniał się jako dziecko medialne czy przebojowe, raczej cichy, skupiony, trzymający się z boku, co z perspektywy czasu wielu nauczycieli wspomina jako zapowiedź jego późniejszego charakteru. W tamtych latach pojawiały się też pierwsze znaki, dziś interpretowane jako doświadczenia kształtujące jego zamknięcie i ostrożność wobec świata zewnętrznego. Brak pieniędzy na wyjazdy czy dodatkowe zajęcia sprawiał, że wiele czasu spędzał sam, obserwując otoczenie i ucząc się samodzielności. Zdarzało się, że rezygnował z zawodów młodzieżowych z powodu problemów sprzętowych, co budowało w nim przekonanie, że sukces wymaga nie tylko talentu, ale przede wszystkim cierpliwości.
W połowie lat 80., gdy rówieśnicy marzyli o szybkiej ucieczce do większych miast, on coraz mocniej wiązał swoją przyszłość z miejscem, w którym się urodził. Wisła nie była dla niego ograniczeniem, lecz punktem odniesienia i źródłem tożsamości. Wspomnienia z tamtego okresu mówią o długich zimowych wieczorach, wczesnych pobudkach i rutynie, która hartowała charakter. Dziś, analizując te fakty, coraz częściej podkreśla się, że trudne dzieciństwo nie było jedynie tłem jego kariery, lecz fundamentem postawy życiowej, która później pozwoliła mu znosić presję, samotność i oczekiwania milionów. Te wczesne doświadczenia, choć przez lata rzadko przywoływane publicznie, stanowią klucz do zrozumienia, dlaczego w dorosłym życiu tak konsekwentnie chronił swoją prywatność i unikał świata, który nagle otworzył się przed nim wraz z nadejściem wielkiej sławy. W dorosłym życiu Adam Małysz bardzo wyraźnie oddzielał sferę sportową od prywatnej, jednak osoby z jego najbliższego otoczenia od lat podkreślały, że to właśnie rodzina była dla niego głównym punktem odniesienia i źródłem stabilności. Relacja z rodzicami pozostała silna nawet w okresie największej popularności, gdy niemal każdy dzień wypełniały treningi, starty i obowiązki medialne. Ojciec, człowiek zasad i pracy, do końca zachował rolę cichego autorytetu, który nie pojawiał się publicznie, ale regularnie towarzyszył synowi w kluczowych momentach przygotowań. Matka natomiast była postacią bardziej obecną w codziennym życiu, dbającą o dom w Wiśle i atmosferę normalności, do której Adam mógł wracać po długich wyjazdach. To właśnie w rodzinnym domu, z dala od kamer, odbywały się rozmowy, które pomagały mu podejmować decyzje dotyczące kariery i przyszłości po zakończeniu skoków. W końcówce lat 90., gdy harmonogram startów stawał się coraz bardziej intensywny, pojawiła się potrzeba jeszcze większego wsparcia emocjonalnego, które Małysz znajdował w najbliższym kręgu rodzinnym. Narodziny córki wprowadziły nową perspektywę, zmieniając sposób, w jaki postrzegał sukces i porażkę. Choć rzadko mówił o ojcostwie publicznie, osoby z jego otoczenia zauważały, że od tego momentu jeszcze bardziej chronił życie prywatne, unikając sytuacji, w których rodzina mogłaby stać się elementem medialnego przekazu. Wspólne chwile spędzane w Wiśle, spacery, codzienne obowiązki i proste rytuały stały się przeciwwagą dla świata sportu, w którym presja była nieustanna. Z biegiem lat coraz częściej wybierał aktywności rodzinne zamiast udziału w wydarzeniach towarzyskich czy medialnych bankietach. W okresie po zakończeniu kariery sportowej relacje rodzinne zyskały jeszcze większe znaczenie, a obecność rodziców i dziecka w codziennym życiu pozwoliła mu stopniowo odnaleźć nową równowagę. Wspomnienia bliskich wskazują, że Małysz zawsze traktował rodzinę jako przestrzeń nienaruszalną, miejsce, w którym nie obowiązują zasady świata zewnętrznego. Drobne sygnały, takie jak konsekwentne unikanie publikowania prywatnych zdjęć czy brak publicznych wypowiedzi na temat wychowania dziecka, dziś interpretowane są jako świadoma strategia ochrony tego, co dla niego najważniejsze.
Z czasem te decyzje zaczęły tworzyć spójny obraz człowieka, który mimo ogromnej rozpoznawalności pozostał wierny wartościom wyniesionym z domu rodzinnego, a jego relacje z rodzicami i dzieckiem stały się fundamentem życia poza sportem, o którym wciąż wiadomo niewiele, ale który odgrywał kluczową rolę w każdym etapie jego drogi. W ostatnich latach temat zdrowia Adam Małysz zaczął pojawiać się coraz częściej w rozmowach prowadzonych w kuluarach sportu, choć sam zainteresowany konsekwentnie unikał publicznych deklaracji i sensacyjnych wyznań. Po zakończeniu kariery skoczka i przejściu do nowych ról, najpierw menedżerskich, a później związanych ze sportami motorowymi, jego organizm musiał przystosować się do zupełnie innych obciążeń niż te, do których był przyzwyczajony przez dekady. Wieloletnie treningi na skoczniach w Zakopanem, Planicy czy Willingen pozostawiły ślad w układzie kostnym i mięśniowym, co było widoczne już na początku lat 2000, gdy coraz częściej mówiło się o przeciążeniach kolan i kręgosłupa. W czasie przygotowań do rajdu Dakar w latach 2021 i 2022 pojawiły się pierwsze sygnały, że dawny mistrz musi uważniej słuchać własnego ciała. Starty w trudnych warunkach pustynnych, długie godziny w samochodzie i wibracje terenu powodowały zmęczenie, które różniło się od tego znanego z czasów skoków narciarskich. W środowisku sportowym mówiło się o konieczności regularnych konsultacji lekarskich i fizjoterapeutycznych, które odbywały się m.in. w Warszawie i Katowicach, z dala od medialnego rozgłosu. Choć oficjalnie nie potwierdzano poważnych problemów zdrowotnych, uważni obserwatorzy zwracali uwagę na zmiany w rytmie jego aktywności publicznej, rzadsze wystąpienia, krótsze podróże i większy nacisk na regenerację. W Wiśle, gdzie spędza znaczną część czasu, coraz częściej widywany był podczas spokojnych spacerów zamiast intensywnych treningów, co wcześniej nie należało do jego stylu życia. Z czasem zaczęły pojawiać się informacje o rehabilitacji i profilaktycznych zabiegach mających na celu utrzymanie sprawności bez ryzyka dalszych przeciążeń. Osoby z bliskiego otoczenia wspominały, że Małysz zaczął zwracać większą uwagę na dietę, sen i regularność badań kontrolnych, traktując zdrowie jako kapitał na kolejne lata aktywności. Nie bez znaczenia pozostawały także skutki stresu, który przez lata towarzyszył mu w okresie największej popularności. Dziś coraz częściej podkreśla się, że długotrwała presja i odpowiedzialność mogły mieć wpływ na ogólną kondycję psychiczną, choć sam zainteresowany nigdy nie mówił o tym wprost. Zmiana trybu życia po zakończeniu kariery sportowej okazała się procesem wymagającym czasu i adaptacji, a decyzje o ograniczeniu intensywnych startów były postrzegane jako świadomy wybór, a nie oznaka słabości.
W ostatnich sezonach jego obecność w przestrzeni publicznej była bardziej selektywna, co wielu interpretowało jako sygnał, że zdrowie stało się priorytetem, a dawna skłonność do przekraczania własnych granic ustąpiła miejsca ostrożności i długofalowemu myśleniu. Te zmiany, choć subtelne, tworzą obraz człowieka, który po latach rywalizacji na najwyższym poziomie uczy się nowego podejścia do własnego ciała i energii, zachowując równowagę między aktywnością a potrzebą regeneracji. Codzienność. Adam Małysz. W ostatnich latach ukształtowała się w rytmie znacznie spokojniejszym, lecz wciąż podporządkowanym dyscyplinie, która towarzyszyła mu od najmłodszych lat. Jego życie koncentruje się głównie wokół Wisły, miejsca, do którego konsekwentnie wracał nawet w okresach największej sławy i które dziś pełni rolę bezpiecznej przystani. Poranki zaczynają się wcześnie, często bez pośpiechu, z dala od medialnego zgiełku, a dzień wypełniają spotkania związane z działalnością sportową, organizacyjną i doradczą. W Warszawie bywa regularnie, głównie przy okazji obowiązków związanych z Polskim Związkiem Narciarskim oraz wydarzeń sportowych o charakterze oficjalnym, jednak zawsze są to wizyty krótkie i precyzyjnie zaplanowane. Coraz wyraźniej widać, że unika nadmiernej ekspozycji, wybierając selektywną obecność zamiast stałej dostępności. Po latach funkcjonowania w centrum uwagi nauczył się kontrolować tempo życia i ograniczać bodźce, które kiedyś były nieuniknione. Wolne chwile spędza najczęściej w najbliższym otoczeniu, w znanych tylko sobie miejscach, często na łonie natury, co jest naturalnym przedłużeniem stylu życia wyniesionego z dzieciństwa. Znajomi zauważają, że ceni rutynę i przewidywalność, a każda zmiana w harmonogramie jest wcześniej przemyślana. Jego dom nie jest miejscem spotkań towarzyskich ani centrum życia publicznego, lecz przestrzenią prywatną, w której obowiązują jasne granice. Z biegiem czasu coraz rzadziej pojawia się na wydarzeniach o charakterze rozrywkowym, preferując aktywności związane z realnym wpływem na sport i młodsze pokolenia. W Zakopanem bywa częściej jako obserwator niż uczestnik, uważnie śledząc rozwój młodych zawodników, lecz bez potrzeby ingerowania w ich codzienną pracę. Styl życia, który prowadzi, opiera się na prostocie i kontroli, co dla wielu jest zaskakujące w zestawieniu z jego dawną pozycją ikony narodowej. W przeszłości pojawiały się sygnały, że nie czuje się komfortowo w roli celebryty, a dziś te obserwacje nabierają pełniejszego znaczenia. Jego obecna codzienność jest konsekwencją decyzji podejmowanych latami, świadomego dystansu do świata mediów i skupienia na tym, co trwałe. Coraz częściej mówi się, że wybrał życie